E, słuchaj, ja tylko tak na chwilkę, z takim pytankiem do ciebie.
No, dawaj. No.
E, Jacka żona to jest ta brunetka taka, co tam często była na tych spotkaniach, tak?
<clears throat> Maria Kaczyńska dwa.
Ale nie jest blondynką.
Nie. Blondynka to jest jego córka.
No dobrze, ale córka jest młodsza, to
No nie, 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 nie.
a nie, a nie, nie kobietą w średnim wieku.
No nie, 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 nie. A, a, dobra, już wiem, do czego zmierzasz.
No, nie, tylko tak się chciałem dowiedzieć, czy może mi się pojebało, kto, kto jest jego żoną.
No, prawdopodobnie nam się wszystkim pomyliło.
Mhm.
Mhm.
Drugi raz go widzę na swoim osiedlu.
Uuu, la, la, no co ty?
Wczoraj i dzisiaj, za rączkę.
Za rączkę?
Tak. Przechodzi przez moje osiedle i idzie gdzieś dalej. Teraz specjalnie zawracałem, patrzyłem, chyba mnie nie widział. Wczoraj mi się wydawało, że mi się przewidziało, a dziś jeszcze zawróciłem specjalnie dalej, to patrzę, nie. Kuźwa, to na pewno jest on. I jeśli do...
Ty, a piznij fotkę.
Nie mogę tak blisko przyjechać, bo on się rozgląda. Poza tym nie rozpozna mnie.
A, cwaniak, kurde, patrz, no.
Nie wiem, gdzie idzie, natomiast wczoraj też szedł, praktycznie o tej samej godzinie. Tu akurat w tym kierunku niedaleko, co ja mieszkam, tu mieszka między innymi szef portalu, właściciel.
Ta, ta. Sugerujesz coś?
Nie wiem, nie wiem, ja nie sugeruję. Dla mnie tylko wiesz, że ja też w zbiegi okoliczności coraz mniej wierzę.
Bo nie ma zbiegów, zbiegów okoliczności. Coś takiego nie istnieje.
No. I dlatego dzwoniłem się dowiedzieć, czy mi się nie pojebało, jak wygląda jego żona, bo na wszystkich imprezach i w domu, co byliśmy, no to była ta brunetka krócej ścięta.
No, taka, nie wiem tam.
Taka czarna farbowana, no.
No, dokładnie, dokładnie, no, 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 ta, ta.
Włosy takie do, bardziej do ramion, a krótsze nawet.
Tak, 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 tak.
No to nie, to to jest całkiem inna kobieta, blondynka za rączkę. A to jest... Drugi raz zawróciłem, no. Chyba że mam omamy, ale jestem pewien, że to był on. Specjalnie zawracałem i stałem przy chodniku. Jak mijał.
No, no to się chłopak bawi. Życiem swoim.
No nie, to, to tylko chciałem się upewnić.
No, kurwa. Dobry jest. No. No cóż. Prawda?
No, okej. Okay. To, to wszystko jasne.
Wszystko jasne.
Trzymaj się.
No miłego dzionka. No hej.
No hej.